What are we gonna do about Bobby?
Bad.
Co zrobimy z babą?
She can't remember anything with those pills she takes.
Zapomina, bo bierze prochy.
We don't know for sure she's taking something.
Nie mamy pewności, że coś bierze.
Saw the empty bottle buried in the trash under the kitchen sink.
Widziałam fiolkę ukrytą w śmieciach.
How do you know it was her?
Skąd wiesz, że należy do niej?
I saw her throw it out.
Sama ją wyrzuciła.
The name of the medication.
Ten lek nazywa się Dylar.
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 One every three days.
Bierze go co trzy dni.
Which sounds like it's dangerous or habit-forming or whatever.
Jest niebezpieczny albo uzależnia.
What does your book say about Dylar?
Co piszą w twojej książce?
That's just it.
Sęk w tym, że nic.
It's not in there.
Spędziłam wiele godzin nad czterema spisami.
I spent hours. There were four indexes.
It must be recently marketed or go by different names.
Może wprowadzono go niedawno lub pod inną nazwą.
Do you want me to double check the book?
No, I looked.
Chcesz, żebym ja poszukał?
If we could get an actual pill, maybe you could get it analyzed.
Sprawdziłam. Może dałoby się zbadać jedną tabletkę.
I, I don't want to make too much of this.
Nie chcę rozdmuchiwać.
We could call her doctor.
Everybody takes some kind of medication.
Zadzwoń do lekarza. Każdy bierze jakieś leki.
Everybody forgets things occasionally.
I czasem czegoś zapomina.
Not like my mother.
I forget things all the time.
Nie jak mama. Ja ciągle zapominam.
What do you take?
Oh, uh, blood pressure pills, stress pills, allergy pills.
A co bierzesz? Leki na nadciśnienie, na stres i na alergię.
Eye drops, aspirin.
Krople do oczu i aspirynę.
I looked in her medicine cabinet.
Sprawdzałam w apteczce.
I thought there might be a new bottle.
Myślałam, że znajdę nową fiolkę.
Uh, no Dylar?
No.
Zero Dylaru? Nic.
Well, maybe she's done taking it.
Może przestała go brać?
Why don't you want to believe something might be wrong?
Nie chcesz uwierzyć, że coś się dzieje?
We have to allow each other to have our secrets, don't you think?
Każdy ma prawo do tajemnic, nie sądzisz?
She hides books on the occult in the attic.
Chowa na strychu książki o okultyzmie.
I found them.
Znalazłam je.
Also, I don't think she went to her posture class tonight.
I chyba nie poszła dziś na zajęcia.
Why do you say that?
Dlaczego tak mówisz?
I don't know, but she went right instead of left at the stop sign.
Nie wiem, ale skręciła w prawo zamiast w lewo.
Maybe she took the scenic route.
Może pojechała naokoło. To też w lewo.
That's left too.